W dzisiejszym odcinku mamy tutaj taką laleczkę, dzięki której będziemy kontrolować tych oto gości, którzy są z tyłu. Na przykład patrzcie, kliknę sobie i teraz mogę sobie wybrać dwie umiejętności. Na początku dam tutaj pum, takie pineski, patrzcie, on dostaje po twarzy, pum i dostał, okej, leży. Ale nie no, wstał, czekaj, musimy go dobić, tak jest. Dobra, i teraz mamy dwóch kolejnych gości. Na początku wybiorę tą rękę, dzięki której mogę sterować tym gościem i na przykład dzięki myszce rzucić go w lewo albo w prawo. Dawaj go w lewo za tą burtę, a masz, tak jest. Dostał ten ziomeczek, o nie, ale nie no, on jeszcze żyje. Ale możemy wziąć już kolejnego i też go wyrzucić. Pum, dobra, ten drugi wyszedł, okej, dobra, i tego jeszcze damy tutaj pineski. Dobra, i lecimy dalej i tutaj mamy final bossa, widzowie, z taką wielką pałką. O, dobra, musimy dać mu pum, jedną taką pineskę, tutaj drugą, kolejną na przykład w rękę i pum, dostał. O ja, dobra, to jest takie śmieszne. Ale chwilę, on się chyba wkurzył. Dobra, jeszcze jedną, damy mu na przykład tutaj, pum, tak jest. A teraz mamy kolejną umiejętność, czyli nóż. O, widzowie, to może być mocne. Pum, zrobię taki wielki cios, tak jest, pum, pum, na przykład tutaj i patrzcie, wyleciała mu głowa. O, dobra, ta laleczka jest serio mega mocna. Teraz spróbujmy tego małego. Ty, jak on biegnie, nie no, nie mogę, dobra, uwaga, pum, dostajesz, tak jest, dostał i teraz ten ziomeczek, dam z góry na dół, pum, ale nie no, on jeszcze biegnie, o nie, dostałem, widzowie. Nie mogę dać im się pokonać, więc pum, leci pierwszy ziomeczek, dobra, i teraz ten kolejny i tego kolejnego weźmiemy tutaj tą telepatią i pum, wyrzucimy go daleko, ej, dobra, jak on leci! I wygraliśmy ten poziom. A teraz mamy kolejną rzecz, ale czekajcie, na początku wyrzucimy tych gości i mam chyba coś kolejnego. Tylko za chwilę to użyjemy. Najpierw walniemy tego gościa o TNT, więc trzymaj ziomeczku, pum. Dobra, te TNT nie uderzyło, więc teraz spróbujmy na tych gości. Czekajcie, na początku damy tych gości do lawy. Ej, dobra, ta laleczka jest serio mega mocna. Czekajcie, damy go w górę, coś takiego i na przykład pum, teraz będziesz się palił w lawie, juhu. Tak, to są złoczyńcy, więc musimy tak postępywać. A macie złoczyńcy, damy kolejnego do lawy, czekajcie, pum, dobra, o nie, chyba go nie daliśmy, ale tego kolejnego wsadzimy jeszcze raz do lawy. Ej, tutaj jest jego głowa, ona się pali. Dobra, dajmy kolejnego tutaj głową i dobra, to jest takie mocne, widzowie, zobaczcie, oni się teraz topią w basenie z lawą, ho, ho, ho. Lecicie na dół, a my teraz idziemy dalej i co? Teraz tego typa mamy spuścić w kiblu. Ej, dobra, to jest takie mocne. Weźmy go teraz za głowę i czekajcie, dajmy go na przykład coś takiego i pum, a zobaczcie, jak on leci w tej kiblu, dobra. A teraz mamy więcej tych mocnych ludzi i czekajcie, tego też możemy chyba wziąć telepatią, pum, dobra, poleciał. A teraz mamy czterech, których możemy wziąć na raz. Zobaczcie, ta laleczka tak działa, pum, pum, a macie, tak jest, rozwaliliśmy każdego. I teraz jeszcze tutaj zostało nam dwóch gagatków. Dobra, też ich weźmiemy i pum, ile dostaliśmy w ogóle diamentu. I teraz możemy sobie ulepszyć nasze super umiejętności, widzowie, dzięki którym będziemy mocniej uderzać. A na dodatek testujemy te nowe rzeczy, ponieważ tutaj mam dwie nowe umiejętności. Zobaczcie, biorę tego typa i o, chyba pum, walnęła mu głowa. Dobra, to jest mocne. A teraz mamy jeszcze ten kastet, który wygraliśmy. Czekajcie, uderzymy go i pum, pum, on dostaje, pum, takie strzały. I ten kolejny też dostał, pum, pum, Masz, tak jest, dobra, i teraz lecimy dalej. I tutaj mamy ziomeczków i mamy jeszcze młot, więc uderzymy młotem jednego typa. Uwaga, pum, dostał z młota. Bierzemy kolejną osobę, pum, nie ukryjesz się, teraz pum, kolejny. I tego ziomeczka do wody, tak jest. I idzie jeszcze jedna osoba, o, dobra, tego bulera musimy uderzyć w tą maskotkę, pum, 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 a masz, tak jest, leżysz. I dostaliśmy nożyczki, ej, dobra. Jestem ciekawy, do czego one służą, więc weźmy teraz te nożyczki i kliknijmy, pum, ej, one obcinają mu normalnie głowę. Albo ręce, dobra, dajmy mu rękę, uwaga, dajemy to na rękę i tak jest, to się stało. A czekajcie, nogi, ej, to jest bardzo mocne. Tak jest, noga mu poszła. O nie, serio, to może być mega mocne, ale ci ludzie chcą nas zaatakować, więc bierzemy i pum, eksplozja. Bierzemy teraz jakiś młotek i nim też uderzamy. A masz jeden, teraz drugi, tak jest, zejdźcie z drogi. Lecimy dalej i tego ziomeczka tutaj też, pum, tak jest. Ten level był serio mega mocny, ale teraz jest jeszcze z tyłu jakiś bardzo mocny siłacz. Dajmy mu z góry na dół, pum, dostał też, a masz jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. I dostaliśmy jakąś nową lalkę, którą oczywiście użyjemy. I lecimy teraz dalej. Tutaj mamy rekiny i rekiny, więc musimy wziąć tego ziomeczka tutaj do rekinów, tak jest, telepatią, a masz, tak jest, ej, rekin poleciał. Dobra, tego ziomeczka też tutaj wrzucę do rekinów. Rekinki, zobaczcie, jak to tutaj jest, pum, tak jest. I teraz mamy ziomeczków, którzy są przy TNT, ty, a jakbym na przykład uderzył go o TNT, a masz, pum, ale to mocno uderzyło. Dobra, lecimy dalej, uwaga, wskakujemy i musimy pozbyć się tego ziomeczka. <gasps> Ej, on leci na mnie taki bokser, a ja go wezmę teraz i dam go do basenu z takimi toksynami. Ej, a dajmy mu tyle na razie tylko nogi i spróbujemy za chwilę go wyciągnąć. O fuj, ty, jak to wygląda. Dobra, dajmy go tutaj w połowie i nagle go wyciągnijmy. Jak on wygląda. Dobra, dajmy go tutaj do środka i o nie, pokonaliśmy go. I mamy teraz zapalniczkę. Tylko pamiętajcie, żeby się zapalniczką nie bawić. Czekajcie, a my spróbujemy na przykład zrobić coś takiego. <gasps> My teraz dzięki tej zapalniczce podpalamy mu dane części ciała. Patrz to, pum, tak jest, ta laleczka jest taka mocna. Dobra, dajemy tego więcej, pum. Użyjmy jeszcze tutaj tego młota, żeby pokonać tego ziomeczka i tak jest, i szybko zapalniczka. Pamiętajcie, żeby się nią nie bawić, juhu. I dobra, temu ziomeczkowi na przykład tego irokeza podpalimy, ty, to byłoby takie śmieszne. Patrzcie to, jego bania, pum. Idą kolejne osoby, o, dobra, dajmy mu na nogi to, niech on oczywiście nie może chodzić. I tego ziomeczka też musimy zatrzymać, a masz. I dobra, przechodzimy dalej szybko i została ostatnia osoba, Buler znowu, dobra, pum, lecisz Bulerze, tak. Uderzamy go teraz pod dołu i pum, niech leci do tej wody, juhu. I teraz mamy kolejną umiejętność, możemy zupgrade'ować, tak jest, ręce. I teraz mamy PvP 1 na 1. I za chwilę będziemy mogli odblokować kolejną umiejętność, więc oczywiście podpalmy tego boksera, skoro mamy tą umiejętność, tak jest. Teraz weźmy jeszcze nożyczki i pokonamy tych typów tutaj. Dobra, ta laleczka, pum, pum, patrzcie, jak to wygląda w ogóle, dobra. Lecimy tutaj i pum, nawet ciało. Ej, dobra, to było akurat mega mocne, lecimy kolejne. I teraz mamy ziomeczka i taką prasę, ty, ja chcę zobaczyć, co się stanie, tylko nie, nie mogę, bo nie mam tutaj umiejętności przyciągania, no nie, dobra, musimy go tylko podpalić i nie mogę nic więcej zrobić, chyba że młotem, nie.
Ale dobra, za sekundę będziemy mieli kolejną umiejętność. Dobra, czekajcie, tego żołnierza tylko pokonajmy. Lecimy dalej i tutaj mamy ul pszczół. O, on może być mocny. Ty, dobra, walnijmy ich na ul pszczół. To będzie takie przecież mocne. Pum! I teraz te wszystkie pszczoły będą go atakować. Dawaj na ul, tak jest, kolejna. I patrzcie, nawet pszczoły go wzięły. Dobra, to była dobra zasadzka. Teraz mamy tego ziomeczka boksera i też go pum, uderzymy. I niech poleci jeszcze do wody i nawet uderzył kolejnego. Dobra, to jest takie mocne. Lecisz, ziomeczku, lecisz, tak jest. Nie ma na was miejsca. I ty też lecisz. Dobra, czekajcie, uderzymy go i tak jest. Idziemy dalej, teraz wypróbujemy te pineski, bo tutaj są żołnierze, którzy w nas strzelają. Pum, tak jest, dostajecie. I tutaj mamy kolejnego ziomeczka i pum, uderzymy go tutaj takimi pineskami w tą oczywiście laleczkę. Tak jest, oni dostali, to jest podwójne. Ale nie no, oni idą dalej, dobra, ty ledwo chodzą, dobra, ale bierzemy ich tutaj i pum, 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 lecisz, ziomeczku, tak. Teraz kolejny też poleciał prosto do lawy. I tutaj mamy ziomeczków, którzy mogą wpaść do wody z rekinami. No jasne, że tak. Pum, ej, ugryzł go rekin, dobra, leżysz na dół. I teraz bierzemy kolejnego i teraz go pum, podpalamy, tak jest, dobra, to jest takie mocne. I teraz mamy nawet cięższe teraz potwory. O, to będzie serio mega ciężkie, ale dobra, pum, ej, dałem go oczywiście pod tą roślinę, dobra, i teraz znowu mamy te pszczółki, ale mam oczywiście umiejętność teleportacji, więc pum, uderzam go w ul, tak jest, teraz wy wszyscy będziecie pożarci przez pszczoły, tak jest, zobaczcie na nie. I czekaj, tu jest prasa, tak, mogę teraz tego boksera wrzucić prosto do niej, więc oczywiście dawajcie ją go w górę i pum, został zmielony, <laughs> haha, na taki papier, widzicie to, jaki on jest płaski, no i bardzo git. A teraz mamy kolejną osobę, taka z diamentami, więc oczywiście rozwalamy go i dostaniemy dużo kryształów, juhu. Lecimy dalej, teraz te trzy kolejne, pum, gdzieś mega w górę, ej, wyrzuciłem je i nie ma ich, ty. Czekajcie, ale pum, uderzyli, o nie, uderzyli mnie, serio. Ale teraz mamy jeszcze cięższy poziom, po którym możemy wygrać kolejną laleczkę. Dobra, oczywiście podpalamy tego samuraja i w tego damy jeszcze więcej pinezek, tak jest, pum, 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 dostajesz pinezek, tak jest, dobra, leży. I teraz mamy jakiegoś bandytę, dajmy mu tą pineskę w rękę, tak jest, tam gdzie ma ten wielki jakiś nóż, co to było, dobra, i teraz kolejny ziomeczek, pum, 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 dostajesz. On już chyba leży w tym momencie, tak mi się wydaje, tak jest, dobiliśmy go i teraz mamy jakiegoś Irokeza, też mu dajmy to w rękę, tam gdzie ma ten wielki młot, o tak, już nie będziesz nas pokonywał. I dostaliśmy jakąś laleczkę. I dobra, teraz ostatni poziom, więc oczywiście musimy go pokonać bardzo szybko, jak najszybciej dajemy radę. Dobra, lecimy tutaj, bierzemy tych ziomeczków, których wywalamy w TNT, dobra, dawać w TNT, no nie! Czekajcie, te TNT chyba jest za mocne, nie dam rady go pokonać. O nie, ono nie eksplodowało. Dobra, teraz biorę dwóch ziomeczków, pum, mega w górę. Teraz jest jeszcze jeden, więc go wywalamy tutaj oczywiście. I lecimy do ostatnich dwóch typów. O, to są naprawdę jakieś małe dwa zombiaczki. Dobra, bierzemy ich do ziemi i pum, dobra, pokonaliśmy ich. Dobra, mamy najlepsze laleczki voodoo.